Pip, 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 pip.
Ja nie mogę, ludzie. Czy wy nie macie nic lepszego do oglądania? No ja pierdolę. Nie no, odjazd ty. Odjazd ty. Odjazd ty. Odjazd ty. Odjazd ty.
Pa, jebie. Aha! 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 Jebie. Aha!
Ale się jebły.
Ale to było dobre.
Jedziemy, dawaj Malina, ciągniesz. Firmowy samochód, <laughs> firmowe paliwo, <laughs> dla Karoliny z dedykacją. <laughs> 210, ciągniesz Malina. <laughs> Jedziemy, jedziemy. <laughs> Ciągniesz, jedziemy, jedziemy. <laughs> Ej, my tu zjechać mieliśmy. Kurwa, Malina!
Uwaga, bo przypierniczy! Urwie na ten A jest! Maria! Aha! Ale urwał! Replay! Replay!
Dla Karoliny z dedykacją! Malina!
Kurwa mać! No zobacz, co kurwa narobiliście.
To ja tego nie zrobiłem.
A kto kierowcą kurwa jest?
Chorąży.
A kto prowadził wóz?
Chorąży.
A kto kierowcą kurwa jest?
Chorąży.
Jakim kurwa, zobacz co narobiłeś? Wóz konserwacji kurwa, zobacz co narobiłeś. Po chuja się wiesz kurwa nie twoje. Zobacz co narobiłeś.
Ja to naprawię, mordę jebane. Kurwa. Ja to naprawię. Naprawię to, kurwa.
Zobacz co narobiłeś. Kurwa mać tłumaczę. Tłumaczyłem 1000 razy. Jakim prawem kurwa tyle razy wam tłumaczyłem?
Kiedy rozpocząłem pracę w McDonald's, prawdę mówiąc, nie było łatwo. Dostałem pracę w McDonald's.
A może do tego? Poproszę dwa Big Maci, dwa cheeseburgery i może tego.
A potem powiedziałem im, co McDonald's mi zaproponował, czyli zarobki w porządku, sympatyczna atmosfera.
Co kurwa, lej te kole. I streszczaj się, silnemu chce się pić, a jak nie kurwa, to tam wejdę i ci pomogę, a tego byś nie chciała.
No i niektórzy zmienili zdanie.
4 złotych 40 groszy. 4 złotych 40 groszy. 4 złotych 40 groszy.
A może do tego?
Muszę nim walić codziennie o kant umywalki, opuchnięty będzie większy.
Słabiutko. Ciota.
Siema, Eniu.
Ciota.
Papier toaletowy 8 rolek 5,99. Można go użyć do... Można go użyć do karkówki pieczonej. Można go użyć do...
Dupala.
Babciu, zrób mi kanapkę! Kurwa, znów z tym pasztetem!
Nine, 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 nine.
Babciu, to jest zajebiste!
Pasztet zajebisty. Wpierdalaj.
¿Qué onda, muchacho? Arriba las manos, gabacho moreno, penetra tu barrio. 25 rolas de rock back frente. Mexican, esto pa' la
Mam Cinquecento w holenderskim gazie. Siadaj na kanapie, jak nie no to na razie. Wiesz o tym, baby.
Nie wchodź mi tu, ej, z brudną podeszwą, bo mam nowe dywaniki kupione w Tesco.
Mam Cinquecento w holenderskim gazie. Będziemy się całować na moim garaże. Wiesz o tym, baby.
Siadaj mała, ej, będzie dobra faza, mam homologację na butle do listopada.
Andrzej, opowiedz nam historię swojego życia.
Okej, to jest yo-yo. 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 Wykasy. Yo-yo. Wykasy. Yo-yo. Yo-yo. O, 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 o. A pokazać wam coś?
Mamo, muszę zrobić kubkę.
No to chodź.
Ale ja chcę
U Gracjana Prostackiego.
Oj, daj spokój. Idziemy.
Ja chcę, jak będziemy
Gracjana.
Kupa, kupa, kupa śmierdzi, bardzo śmierdzi, kupa śmierdzi cały czas.
Kupę sobie strzelę ja.
2 metry dalej od wszystkich, ale teraz trzeba skoczyć w konkursie.
No dobrze, wspaniale, wspaniale.
Jest! Ustał!
Mało granica Rekordu skoczni.
ale to na moment! To jest piękny skok!
Replay! Replay! No, no!
Koniec, knockout!
To jest knockout.
Fantastycznie!
Tak.
Fantastycznie! 102 metry! 102 metry!
Wspaniały.
A więc ogromna przewaga. 2 metry!
Doświadczeni skoczkowie nie chcą ustępować pola, tak jak Robert Mateja, natomiast dzisiaj dotarła do nas informacja, że Janne Ahonen zamierza zakończyć karierę. Jak ty przyjmujesz tą informację?
Janne Ahonen na następnych zawodach się pokonam.
Zatem dziękuję bardzo za ten wywiad. Miejmy nadzieję, że Jan Ahonen jeszcze będzie skakał podobnie jak Adam Małysz, to chyba na pewno, bo nie kończysz kariery.
Jestem Adam Małysz.
Adam Małysz nie kończy kariery. Oddajemy głos do naszego komentatora Stanisława Snopka.
Kurwa. Kurwa, nie mogę. Zagotowałem się. Kurwa.
Moviendo el cuerpito, sa, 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 moviendo el codito, sa, sa, sa. Y tumba, tumba, tumba tu cuerpo para arriba, para abajo, por un lado, por el otro, para atrás, para adelante. Y tumba, tumba, tumba tu cuerpo para arriba, para abajo, por un lado, por el otro, para atrás, para adelante. Y tumba, tumba.
Pa, jebnie!
Ewelin!
Koniec, patrz, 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 koniec. Teraz będzie akcja. Patrz, jest, kurwa, patrz, patrz. Jest, jest, kurwa, piękna. Wiedziałem, że tak będzie. Musiało coś być. No przecież tu będę stał, to tu cały czas coś będzie.
Dziękuję, dobranoc.